Cześć, szczęść Boże, dobry wieczór, a dla tych, którzy to oglądają w ciągu dnia, dzień dobry. Witam Cię w kolejnym odcinku Nocnych Marków, w kolejnym odcinku poświęconym szczególnie tym osobom, które nie mogą zasnąć, mają problemy i nie dlatego, że coś ich zakrząta głowę z jakieś obowiązki, choć też, ale przede wszystkim, że właśnie coś zakrząta im głowę i serce, ale to staje się, przepraszam, ale coś, jest to coś poważniejszego niż tylko praca, niż tylko obowiązki, ale coś, co się właśnie w życiu dzieje. I tą pomocą, takim antidotum, lekarstwem na te problemy z zasypianiem nie będzie żaden, żaden suplement diety, ale będzie Słowo Boże. I chciałbym Wam na początku coś powiedzieć, czymś się z Wami podzielić. Miałem już to mówić wczoraj, ale podjąłem inny temat, no ale w końcu czas, żeby się Wam przyznać, żeby w końcu to powiedzieć. Chciałem Wam powiedzieć tak szczerze, że się zakochałem. Wspaniałe to uczucie. Zakochałem się w dziejach apostolskich. Zakochałem się w tej niezwykłym księdze i liście. Poniekąd to była pro- prowokacją do tego zakochania, bo spowodowało to zakochanie ten moment, może ktoś, wielu z Was wie, a jak nie, to się teraz dowiemy, teraz w duszpasterstwie, w czasach zarazy, pandemii, w ramach takich czwartkowych duszpasterskich katechez podejmujemy właśnie lekturę dziejów apostolskich, które słusznie ktoś nazwał dziejami Ducha Świętego i Jezusa. I to mnie zmotywowało jeszcze bardziej, żeby wsłuchać się w te słowa, w tą księgę. Teraz czas Wielkanocy też jest takim czasem, kiedy czytamy dzieje apostolskie, właściwie cały czas, dzieje pierwszego Kościoła. I to jest też ten moment, do którego chcę bardzo wrócić. Pamiętam te rekolekcje powołaniowe, kiedy pisałem podanie o przyjęcie mnie do Zgromadzenia Redemptorystów, w którym jestem. To był dwa tysiące trzeci rok, czerwiec po maturze. Pamiętam to nabożeństwo, to była adoracja Najświętszego Sakramentu poświęcona spowiedzią. Ja się przygotowywałem do spowiedzi i przez ten czas, nie wiem ile to trwało, wiem, że to bardzo długo było, a dla mnie to jakby się czas zatrzymał. Tak właśnie jakbym stanął przed kimś, to był, jest ciągle miłością mojego życia, największą miłością. Przeczytałem, przeczytałem wtedy po raz pierwszy w życiu w całości, ciągiem, jednym duszkiem, Dzieje apostolskie. Gdzie ja chcę do tego wracać. A zakochałem się po raz drugi w tych dziejach apostolskich teraz, w tym roku, z taką szczególną też myślą, która się dzieje też w moim sercu, którym zauważyłem i odkryłem. Pewnie to niewielkie odkrycie, ale dla mnie bardzo cenne i dla mnie bliskie, dlatego chcę się z wami podzielić. Nie wiem, czy dla ciebie to będzie bliskie, czy, czy dalekie, ale posłuchaj. Kiedy patrzymy na pierwszy Kościół, patrzymy na tą historię pierwszych wypraw apostolskich, to widzimy, że nie jest to wcale taka Ewangelia sukcesu, jakbyśmy to mogli nazwać. To nie jest taki Kościół triumfujący, o którym czasem może marzymy.
Ale pierwsze karty powstającego Kościoła, pierwsze historie, to są historie odrzucenia. To są historie nieudanych y, sytuacji, tak naprawdę. Bo to są historie, w których święty Piotr, świeżo taki powołany ewangelizator, otrzymał Ducha Świętego i tym Duchem Świętym idzie zakładać pierwsze wspólnoty Kościoła i tam naprawdę gdzie idzie, pierwsza jego wyprawa apostolska chociażby, nigdzie nie jest przyjęty. Wszędzie jest wyrzucany. A jak go przyjmują, to go w ogóle nie rozumieją. W ogóle nie wiedzą, o co chodzi, nic nie kumają, o co się dzieje. W ogóle żyją w innym świecie, jak to mówią, on o chlebie, a oni o niebie, albo na odwrót, on o niebie, a oni o chlebie. To są, to są historie pierwszego Kościoła. Dzisiaj czytaliśmy pięk, piękny fragment, kiedy Piotr zostaje wrzucony do więzienia, zakuty w dyby, żeby nie mógł się poruszać. I co robi? Z Janem? Uwielbiają Pana Boga. Kiedy jest godzina dwunasta, czyli północ, czyli środek nocy, najciemniejsza, najczarniejsza noc, oni śpiewają psalmy na cześć Pana Boga. Kiedy Pawła nie, no, kiedy Paweł nie, nie zostaje przyjęty, czy Piotr, przepraszam, Piotr kiedy nie zostaje przyjęty do, do poszczególnych miast, on o tym opowiada i mówi: chwalmy Pana Boga, bo się nie dzieje nasza wola. I tam się dokonują największe nawrócenia. Jak Szczepan zostaje ukamienowany, Szaweł coraz bardziej, mocniej zaczyna dyszać, dyszeć żądzą zabijania. Przyszły apostoł Paweł, nie? Apostoł, właśnie tutaj chrześcijanie, pierwsi uczniowie rozpraszają się po całym ówczesnym świecie. Gdyby nie te prześladowania, Kościół by został w, kości- w kościele, w Jerozolimie. On by się tak nie rozrósł szybko. Motywem ewangelizacji, pójścia pod na cały świat, nie była potrzeba właśnie ewangelizacji, ale prześladowania. Ludzie się nawracali tam, gdzie Piotra nie przyjmowano. Kiedy widzieli jego postawę, w której on nie narzekał, nie mówi, jak mu jest źle. Nie chcę banalizować to, co się w twoim życiu teraz dzieje, co się w moim życiu dzieje, co się w naszym życiu dzieje, co się wydarza. Na pewno to są trudne i poważne sytuacje i rzeczy. Ale chciałem na to popatrzeć z perspektywy Piotra, z perspektywy pierwszego Kościoła, z perspektywy apostołów. Umiej za to podziękować Panu Bogu. Kiedy nawet jesteś zakuty w dybach, nie masz ruchu ani w lewo, ani w prawo. Kiedy jest naj, najczarniejsza noc, najczarniejsza noc od najbardziej nocnych marków, to zacznij Pana Boga uwielbiać. Powiedz Mu chwała Jezu. Powiedz chwała Ojcu i Synowi, i Duchowi Świętemu. To, co uwolniło Piotra i Jana, to uwielbienie. A uwielbienie, no czyli dziękczynienie, czyli Panie Boże, oddajemy Ci, Ty jesteś wielki. Ja mogę być zakuty w dybach i mogę być wolny.
Dzięki mocy Pana Boga. Mogę po ludzku nic nie umieć zrobić i nic nie mogę zrobić. Mogę być ograniczony po ludzku skuty dybami zewnętrznymi, ludźmi, jakimiś systemami i mogę być wolny w Panu Bogu, kiedy zacznę Go uwielbiać. Kiedy powiem, Panie Boże, to jest Twoje. Tak chcę apostołować. Wielkie rzeczy dokonują się właśnie w takich momentach. Kiedy człowiek po ludzku, właśnie po ludzku nic nie robi, choćby chciał. Kiedy człowiek nie może nic zrobić i oddaje to Panu Bogu. Jezus, wisząc na krzyżu, przybity do krzyża, ręce i nogi przybite do krzyża, nic nie mógł zrobić. Ledwo kilka słów wydobył, bo nie miał siły, bo się dusił. To właśnie ten krzyż stał się najpotężniejszą manifestacją Pana Boga. Przebity bok stał się początkiem Kościoła, którego wypłynęła krew i woda. Pusty grób. Grób. Sanktuarium śmierci stało się sanktuarium życia. Tam trysnęło życie. Tam, gdzie po ludzku jest śmierć, jest koniec, jest noc, dla Boga zaczyna się życie. Chcieć na, na to tak dzisiaj popatrzeć. Tak rodzi się Kościół. Tak może rodzić się też Kościół w twoim sercu. Bo ty jesteś Kościołem, ja jestem, my jesteśmy Kościołem. Wielkie rzeczy dokonują się właśnie w nocy. Kiedy po ludzku się nic nie dzieje. Kiedy nic nie widać. Kiedy nie ma możliwości, żeby cokolwiek mogło się wydarzyć. Wydarza się najwięcej. Ale pochwal za to Pana Boga. Powiedz Mu dziękuję Ci, Jezu. Przez łzy, przez zęby. Nie rozumiem tego, ale niech będzie Ci chwała. I to będzie początek uwolnienia Twojego serca, uwolnienia Twojego życia, uwolnienia Twoich relacji. Nie chcę komuś przebaczyć. Nie chcę. Nie potrafię i nie chcę. Nie, że chcę, a nie umiem. Nie potrafię, nie chcę. Za wszelką cenę. Panie Boże, dziękuję Ci za tego człowieka. Przez zęby, przez łzy. Dziękuję Ci. Z Panem Bogiem dziękuję Ci za dzisiejszą obecność i do zobaczenia w następnym odcinku. Niech Cię błogosławi Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen.